Ciastko.
<laughs> Boję się Bladiego filmów puszczać. Ukrzyżowanie prank gone wrong. Kapitan Bloody. Kurwa mać. Ja pierdolę. Nie, musimy to obejrzeć. Musimy obrze- obejrzeć ukrzyżowanie prank. Musimy obejrzeć. To jest klasyk. Kurwa, osiemset tysięcy wyświetleń. Ja tego nie widziałem. Ja tego nie widziałem. Cześć, Stickman, cześć.
Pewnie zastanawiacie się, co tutaj robię. Otóż wpadłem na kolejnego super ultra pranka. Krzysiu się niczego nie spodziewa. Zaraz go super sprankujemy. A nazywam to ukrzyżowanie prank. Naprawdę, Krzysiu nie będzie się niczego spodziewał.
Filip może później.
To będzie najlepszy prank ever. Standardowo, jeśli dobijecie, niech pomyślę, dzisiaj pod, podwyższamy stawkę dziewięć i pół lajka. To zrobimy kolejnego pranka jakiegoś super. No, ale będzie sprankowany, ja cię kręcę.
To nie jest Sneaky Snitch, to jest Shimming Weasel.
Dobra, chodźmy do Krzysia, on się niczego jeszcze nie spodziewa.
Bo Sneaky, Sneaky Snitch jest taki... Eee... Sneaky... Boże, nie, jak leci Sneaky Snitch?
Dobra, Krzysiu sobie jakby nigdy nic siedzi przy komputerze i sprawdza jakieś głupoty.
Chciałem zanucić i zapomniałem, jak Sneaky Snitch leci. A tyle tej piosenki używałem.
Za chwilę do niego podejdziemy i go sprankujemy.
Nienawidzę tej piosenki, dlatego nie, nie pamiętam.
On niczego się nie spodziewa.
Sneaky Snitch? Czekajcie. Ranking piosenek. Sneaking, Sneaking Snitch. Sneaky Snitch to jest. A, tu, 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 tu. Dobra, a Shimming Weasel to jest takie... O. Shimming Weasel jest lepszy.
Krzysiu, Krzysiu!
Shimming Weasel jest lepszy.
Co ty robisz w moim mieszkaniu?
E... <laughs> Nieważne, Krzysiu, muszę ci coś powiedzieć, ponieważ zrobiłem coś super, naprawdę.
Bo Shimming Weasel jest taki... Ma historię jakoś.
Mam dla ciebie super prezent.
Teraz takie jest...
Naprawdę najlepszy prezent ever, no.
Shimming Weasel po prostu dotyka większej gamy emocji, bo Shimming się Weasel zaczyna z takiego trochę takiego skradania, takiego niby tajemnicy, takiej niby, że konsternacji, później jest takie ujawnienie tego, później jest tak trochę pozytywniej, później jest takie o, trochę zaskoczenie, trochę zmiana klimatu. Jest to fajna przygoda muzyczna, a Sneaky, a Sneaky Snitch to jest po prostu takie tło, które nie ma więcej pomyślunku.
Spodoba ci, super.
Co takiego?
Kupiłem ci nowe łóżko ci kupiłem, no. Mówię ci, jest super wygodne. Mega wygodne jest łóżko. No chodź, Krzysiu, pokażę ci.
Pokaż.
Chodź za mną. Dobra, Krzysiu, dawaj. To jest super nowoczesne łóżko.
Czy, czy to na pewno jest łóżko?
Tak, tak, możesz mi zaufać, Krzysiu. Czy ja cię kiedykolwiek oszukałem? No właśnie, nigdy. A teraz połóż się tutaj. No połóż się, połóż się na tym, połóż się.
O nie, źle muzyka przecięta.
Ale jak?
No tak się tu połóż, tu głowa. Połóż się na tym, widzisz, jakie wygodne?
Ja pierdolę.
O, tu się tak śpi, śpi trochę inaczej, bo tu ręce musisz rozłożyć, o tak.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
O, widzisz, i co wygodne, Krzysiu?
Jak kurwa Bloody robił takie rzeczy i nikt mu nigdy nie zwrócił uwagi na to?
Dawaj, dawaj, no wygodne. Krzysiu, gdzie, gdzie zostawiłeś taśmę, bo na chwilę jest mi potrzebna?
Jak? Ja pierdolę, ja nie wiedziałem, że Bloody jest takim szypiksem.
Na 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 na.
Mistrz przyklejania. Krzysiu, spokojnie, zaufaj mi. Tak się właśnie śpi na tym łóżku. No, dokładnie, to w ten sposób się właśnie na nim śpi.
Jeszcze tutaj. Tutaj, tutaj jeszcze musisz przykleić.
W tym miejscu.
Czy my teraz nie odgrywamy jakiejś postaci historycznej?
Nie, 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 Krzysiu, spokojnie, możesz mi zaufać. <laughs>
Nie, no ale ogólnie, tak szczerze mówiąc...
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Mówiłem ci, że to dobre łóżko. Nowoczesne. Dobra, Krzysiu, teraz możesz poczuć lekkie ukłucie,
Patmas pisze, Mandzio uważaj, bo przypał jest na tym filmie. Uważaj na bana, trochę przypał. Nie no, spokojnie. Przecież to jest tylko łóżko nowoczesne. Przecież to tylko kapitan Bladeusz pokazuje Krzysiowi zrobić łóżko. Nawet ten film nie ma ograniczenia wiekowego ani nic. Spokojnie.
ale nie przejmuj się. To nic
Ja pierdolę, Blady! Nie!
takiego.
O kurwa mać! A czy ja chcę, żeby on się zamachnął? Na jeleniu też nie było. Co się złego może stać? O mój Boże. Może przewinę do tego momentu. Pomińmy przybicie. Ja pierdzielę, co się dzieje w tym filmie? Co się w tym filmie dzieje? The fuck, chłop nie ma ręki w pewnym momencie tam. O cholerę tu chodzi? Ja pierdzielę. Ja na... Czemu ja na Twitchu nie mogę pokazywać tego? Czemu ja nie mogę tego na Twitchu pokazywać? Można to na Twitchu pokazywać czy nie? Przecież to jest prank napisane. To jest film pełnometrażowy. Drugie ostrzeżenie będzie. Dobra widzowie, mam trochę ochotę na YOLO obejrzeć, jak będzie ban to chuj, to będzie ban i tyle. No trudno, no to bana dostanę na dzień. To przez dzień nie będzie streama i tego, i wrócę w fale. Dla widzów mogę obejrzeć, bo trochę mam ochotę to obejrzeć, co to kurwa jest, bo to wygląda jak popierdzielony film. I tak dostanę. Dobra, to jest film Kapitana Bla...
W sumie tak.
Czy my teraz nie odgrywamy jakiejś postaci historycznej?
Nie, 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 Krzysiu, spokojnie, możesz mi
Dodaj duży napis, to jest film. Czekaj, to jest głup- niegłupi pomysł. Twitch administration, this is only a parody, please. I, can, I know Bloody, he used ketchup and Krzysiu is very happy man working with him. Okej. Dobra.
Dobra.
Zaufać.
Nie, no ale ogólnie, tak szczerze, szczerze mówiąc, bardzo wygodnie.
Napisz plus osiemnaście w tytule X.
<laughs> Mówiłem ci, że to dobre łóżko.
Tak.
Nowoczesne. Dobra, Krzysiu, teraz możesz poczuć lekkie ukłucie, ale nie przejmuj się.
Ja pierdolę, Bloody.
To nic takiego.
Cześć, Axel, cześć. Ja pierdź. Ja pierdolę. Ja pierdzie.
Chyba mam telefon, Krzysiu, zaczekaj tu chwilę, dobra? E, halo?
Dzień dobry, czy ma pan czas, żeby, odpo- żeby wziąć udział w króciutkiej ankiecie?
No, w sumie tak, w sumie mam czas. Mogę podpowiedzieć na kilka pytań.
Ja pierdolę, Bloody, no nie, bez takich zbliżeń.
Teraz jest moja szansa.
Tego już Twitch Administration nie zrozumie.
Czy ma pan na sobie ubrane papucie?
Ja pierdolę, jaki on jest przypałem! Czemu on jest takim przypałem?
Muszę, muszę coś wymyśleć.
Czy jadł pan dzisiaj paróweczki na śniadanie?
Tak.
To był zwykły dzień, Pepo Wish.
Co by tu użyć?
Nie!
Wybór jest tylko jeden. Nie mam wyjścia.
Czy plutonium to jest najrzadsz- najrzadziej występujący pierwiastek we wszechświecie?
Tak.
Wyłącz to cringe gówno, proszę, zlituj się nad nami, nad bliźniami swoimi. Rudy Zgredek.
Czy niedobór pizzonium może być śmiertelny w skutkach dla organizmu?
To wyjdź z tego czatu. To cringe opuści.
Tak.
Ciastko.
Halo, gdzie muzyka?
Hmm?
A.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Ważne bardzo. pięć złotych.
Wola już.
Nie odpisuję na
Czy siusiak
Siema Mandzio, odpiszesz na Insta
Instagramie, napisz mi na maila.
powinien być zawsze czysty?
mój nick Chmielu bardzo ważne.
Tak.
Całą sytuację opisałem ci na
Ja pierdolę. Zeskipowałem na wszelki wypadek.
Czy heheszkowanie może być sposobem na życie?
Tak.
Dziękuję, Ruczek, za dwa miesiące.
Ale, że dwa miesiąc u Mandzia Pogu.
I Netoperek, dziękuję za cztery.
Łatwo poszło.
Pozdrawiam, Netoperuś, jest okej, ja pierdolę.
No nie! Na chwilę zostawić go samego i znowu uciekł. A takiego śmiesznego pranka przygotowałem. No nie, nie ujdzie mu to na sucho. Złapię go.
Ja pierdolę, Bloody! Gdzie granica? Chłopie! Ja Jezu, ile? Ręka, nóż, pistolet. Nie no, Bloody, kurwa mać. Polski Filthy Frank, kurwa. Ej, Bloody mógłby być takim pojebem Filthy Frankiem polskim, bo on nie ma żadnych granic. Ja teraz to widzę, to jest jakaś strona Bladiego, której ja nie znałem. Będzie trzeba go chyba przekonać do tego.
Krzysiu, gdzie się schowałeś?
Granica jest tam, gdzie kończy się wyobraźnia.
Pobiegł do piwnicy. Czuję to. Krzysiu, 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 gdzie jesteś? Wiem, że się tu gdzieś ukryłeś. Fuck! Krzysiu, Krzysiu, Krzysiu! Gdzie jesteś? Wiem, że się tu schowałeś. Krzysiu, mam dla... To był tylko niewinny prank. Krzysiu!
Nie mam dokąd uciec.
Krzysiu, to był tylko jeden niewinny mały prank. Jak zwykle wszystko musiałeś popsuć. Prank.
Kurwa. On przesadza. Nie, nie mogę, kurwa, nie mogę, nie, nie, dalej to ja się boję, że ja dostanę permbana zaraz. Ja się, kurwa, że permbana ja dostanę. Ja się już nie boję, ja już wiem, że dostanę bana za to. Ale teraz ja się boję, że zostanie mój kanał zbanowany na stałe. Ja, jak on zrobi, że strzela w niego zaraz. <laughs> No kurwa.
Jak zwykle.
Przewinę po... Dobra, on w niego strzelił albo coś. Nie mogę tego pokazać, widzowie. Cięcie jest? Dobrze. A, kurwa, było cięcie, co nie był dźwięk.
Ach, Krzysiu, ach, ach, ach.
Ja pierdolę. Jezu. Matko.
It's a prank! <laughs> Ale żeśmy go sprankowali! <laughs> Uuu, ale żeśmy go sprankowali! No, trzeba przyznać, że prank troszeczkę poszedł niezgodnie z moim planem, ale na szczęście ostatecznie Krzysiu się sprankował.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
No, no troszkę
Nie
Stanisławer.
niestety były
Stanisławer, bo się pytasz o to.
piętnaście złotych.
komplikacje, ale jak to się mówi, lepiej później niż wcale, co nie?
Mandzio, możesz sprawdzić, czy zasługuję na V I P a, bo się sporo na chacie udzielam?
A teraz, kiedy już Krzysiu jest prawie ukrzyżowany, nie, jeszcze tylko trzeba mu wbić kilka gwoździ, to możemy go powiesić. Ach, idealnie.
Je no kurwa.
Ach, piękna ozdoba świąteczna. Tak jak to sobie właśnie zaplanowałem. Doskonale. Krzysiu ukrzyżowany. Tak jak mówiłem, ukrzyżowanie prank. Jak będzie ile tam lajków? Chciałem dziewięć i pół, to zrobimy kolejnego pranka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak widzicie, najlepszy Bloody w prankowaniu. No i co tam jeszcze? Elo, elo!
Ja pierdolę, jakie to jest chore kurwa gówno. Jaki Blady jest popierdolony. Dzwonię do niego. Dzwonię do niego. Bladi. W sensie, kurwa, niech on się tłumaczy. Halo, Bladi, e, na streamie dzwonię, bo jest sprawa.
Co się dzieje?
Zdecydowałem się obejrzeć twój film i boję się, że będę miał kurwa permbana na Twitchu.
Który?
Ukrzyżowanie prank.
Ten śmieszny filmik, ale sam, sam się na to prosiłeś, Mandzio. <laughs>
Jakie ty masz jeszcze filmiki, które powinny mieć ostrzeżenie, że za oglądanie możesz dostać perma?
Ale Mandzio, przecież to jest mega śmieszny filmik. No, nie podobał ci się?
Podobał.
No, nie, fajny był chyba Mandzio, co nie? Taki wesoły, to nie. Tutaj się z Krzysiem trochę powygłupialiśmy. No, nie uważasz, że był mega śmieszny?
No był, ale...
<laughs> No to w razie czego się odwołasz, powiesz, że nie wiedziałeś, co robić.
Mam napisane na streamie, e, przeczytam ci: Twitch Administration, this is only a parody, I know Bloody he used ketchup and Krzysiu is a very happy man working with him.
<laughs> No właśnie, to parodia. To wszystko nie było, no to się nie wydarzyło naprawdę. No.
Czy możesz dać Krzysia do telefonu?
<laughs> Nie ma mnie, nie ma przy mnie Krzysia.
<laughs> Bo kurwa, jak to nie ma, nie wisi na ścianie?
<laughs> No, wiesz jak jest. W piwnicach wszystkie Krzysie trzymam.
Haha, <laughs> słucham, jak to wszystkie Krzysie.
No, w sensie ten, no nieważne, długa historia, co by tu opowiadać.
Dobra, do usłyszenia niedługo.
No, do usłyszenia. Eloszka.
Kur... O kurwa, ale chore gówno. O matko. To jest mega z tej samej wytwórni.
Nazywam się detektyw. Detektyw De Krzysio. Od lat pracuję nad pewną niewyjaśnioną sprawą.
Krzysiu żyje! <laughs>
Masowe zabójstwa Krzysiów. Wszystkie Krzysie z różnych wymiarów, a jest ich nieskończenie wiele, a przynajmniej bardzo dużo. Umierają w niewyjaśnionych, acz śmiesznych okolicznościach.
Ja pierdolę!
Nawet mnie śmieszą.
Boże, Bloody to jest polski Markiplier z tym lorem. Ja myślałem, że nie mamy polskiego Markipliera, ale się myliłem!
Wszystko prowadzi do jednego człowieka.
Ale się myliłem!
Prankstera Bladeusza. Niestety, jak wymiarów jest nieskończenie wiele, a przynajmniej bardzo dużo, tak prankster Bladeusz może się ukrywać w każdym z nich.
To był zwykły dzień.
Myślałem, że już nigdy nie odnajdę Bladeusza, gdy nagle pojawił się on.
Zmień miniaturkę nie mogę, ona się sama ustawia. A jest jakaś przypałowa?
Podobno wiesz coś o pranksterze Bladeuszu.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił
Być może będzie
Tak,
tutaj ogromne
Dracula,
to
pieniądze.
zobaczymy.
prawda. I wiem też, jak go odnaleźć.
Dracula. pięć złotych. Będzie Life is Strange dzisiaj? I miłego dnia, Mandziu oraz czat.
Co to jest?
Coś, co pochodzi z jego wymiaru. I coś,
O kurwa, trochę przypałowa miniatura, widzowie. Trochę przypałowa miniatura na streamie. <laughs> O kurwa, oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
co zrobiło mi nieodwracalną krzywdę.
Ja zostawiam ten napis na czas oglądania Bladiego.
Nazywam się Dark Bloody.
Bladi z Bladeuszowych poradników.
Tak naprawdę jestem zwykłym Bladeuszem, ale kiedyś spotkałem tego Bladeusza i skrzywdził mnie nieodwracalnie.
O, to jest, patrzcie. A, wy, wy, dobrze, że wywalili tego Sneaky Snitcha, bo nie pasowało w ogóle.
Myślałem, że nie żyjesz.
Też tak myślałem, ale skoro myślałem, to znaczy, że żyję, bo gdybym nie żył, to bym nie myślał. Więc yy, wstałem, yy, ale nie miałem już oka, bo generalnie, nie wiem czy wiesz, Bladeusz, nie, nie, to znaczy, też kiedyś miałem Krzysia, ale niestety został mi brutalnie odebrany i dlatego planuję zemstę. Bladeusz odebrał mi mojego najcenniejszego, moją
Ale to jest... Ale to jest zajebiste! Kurwa, dlaczego Bloody robi takie fajne rzeczy i kurwa nie mówi na to na głos jakoś? Tylko po prostu robi to i...
On zajebiste to robi.
Najcenniejszą rzecz, jaką ma każdy Bladeusz.
No ja już wiem, bo my mamy problem z Bladim, że my nie wiemy, co mu dać do roboty. Za bardzo nie wiemy, co mamy dać Bladiemu do roboty. Bo Bladi tak trochę się czymś niby zajmuje, czymś niby nie. Ja już wiem, co Bladiemu trzeba dać do roboty.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Dekrzysia.
Rueben. pięć złotych.
Mojego Dekrzysia!
Proszę cię obejrzeć Krzyśne Wojny.
To była najważniejsza zasada wszystkich Bladeuszowych, Bladeuszów. Nie ingeruje się w cudze Krzysie! Ale on ją złamał, a mnie okaleczył bezpowrotnie. Wydawało się, że nikt nie przeżyje przestrzału przez głowę. Ale przeżyłem. Ta łuska to jedyna rzecz, jaka mi po nim została. Jest jego wymiaru. Przyszedłem do ciebie, detektywie Krzysiu, ponieważ wiem, że masz dewykrywator czasoprzestrzenny. Za pomocą tej maszyny możesz zlokalizować wymiar. A mi zależy tylko i wyłącznie na zemście. Zamierzam go odnaleźć i zabić. Chcę, żeby cierpiał, albo nie. Chcę odebrać mu to, co dla niego najcenniejsze. Chociaż nie, on już nie ma swojego Krzysia. To jednak chcę go zabić, detektywie Krzysiu. I ty będziesz mi do tego potrzebny.
To ma sens. Lecz mam jedno pytanie. Co ja z tego będę miał?
Ty upośledzony jesteś? Kogo ty tropisz przez y, paranaście lat? Na, na, przynoszę ci Bladeusza na tacy, a ty jeszcze wybrzydzasz? Przynoś ten dewykrywator czasoprzestrzeni i przestań tutaj marudzić.
Czy tylko mi to przypomina Rick and Morty?
Nie mamy wyjścia.
Tak, tak, tak.
Jeśli będziemy zwlekać, Bladeusz popełni kolejną zbrodnię i kolejny Bladeusz zostanie pokrzywdzony. Nie możemy na to po- pozwolić.
To ma sens. Poczekaj tu chwilę. Dewykrywator czasoprzestrzenny. Niezwykle rzadki. Wystarczy, że umieścimy ślad innej czasoprzestrzeni w tubie dewykrywatora. Następnie
Nawet mają gadżety do tego zrobione, kurwa.
ustawimy wykrywalność na najbliższe milion czterysta sześćdziesiąt osiem wymiarów i pół.
Jak się postarali.
I włączymy.
Nie wiedziałem, że Samsung takie rzeczy produkuje.
Chyba działa.
Fifaczek, dziękuję za suba.
Działa, działa.
Wiedziałem, detektywie Krzysiu, że do czegoś się przydasz. Ach, pamiętam, kiedy miałem swojego Krzysia. To były czasy. Pamiętam, jak pokłóciliśmy się kiedyś o ketchup. Kupił łagodny, a prosiłem o ostry. Chciałem go wtedy zabić. I wtedy to właśnie mój Nemezis, Bladeusz, się pojawił. I strzelił mi prosto w głowę. Pamiętam to, jakby to było wczoraj. Nie mogę się doczekać, jak zobaczę się z nim twarzą w twarz. I powiem mu, ty zbrodniarzu.
Spójrz! Wykryło go.
Nareszcie! Znaleźliśmy Bladeusza. Wymiar dupa C jeden.
Nie sądziłem, że może znajdować się dokładnie w tym wymiarze.
Naprawdę? Debilu, jest nieskończenie wiele wymiarów. W jakim wymiarze miałby się znajdować?
Nie wiem. W innym.
Chodź, nie mamy czasu. Musimy odnaleźć Bladeusza.
Okej. Bloody! Dlaczego zabrałeś mnie do mojej kuchni?
Muszę ci coś pokazać. Bloody w swoim wymiarze i między wymiarami korzysta z tak zwanego transmitera czasoprzestrzeni,
Niezwykle ciężki do zdobycia.
Jedyne, czego brakuje temu materiałowi, to czarne paski z góry, z góry i z dołu, tak, letterboxa brakuje.
który tworzy portale i przenosi się do innych wymiarów. W ten sposób załatwia innych Bladeuszy i poluje na Krzysie.
To wiem.
Ja nie mam transmitera czasoprzestrzeni, ale mam coś dużo gorszego. Nazywam to kamień czasoprzestrzeni.
Ta muzyka.
Starożytny artefakt.
Działa tak samo, ale jest o wiele brzydszy.
Dlatego nikt z niego nie korzysta.
Dokładnie, i dlatego to właśnie za pomocą kamienia czasoprzestrzeni dostaniemy się do wymiaru dupa C jeden. Tam, gdzie jest Bladeusz. Za mną! Krzysiu, nie rób bałaganu. Czas na magię! Dobra, portal jest otworzony! Krzysiu, chodź! Trzeba dorwać tego Bladeusza!
O kurwa, jaka edycja!
Cho, chodź, chodź, Krzysiu, chodź, mówię ci. Mówię, chodź, chodź, załóż buty tylko. I wychodzimy.
Jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy na miejscu.
Czekaj! Spóźniliśmy się.
O nie! Blady musiał już zabrać kolejnego Krzysia.
Szykuję się do pranku.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Najgorzej. Dobra, musimy go, musimy go złapać.
Basia. pięć złotych.
Pewnie są na podwórku, chodź.
Jola, ty chyba schudłaś, bierzesz coś na odchudzanie?
Pewnie tak.
Tak.
Moment, Krzysiu. Załóż buciki.
A, no tak, w końcu idziemy na podwórko.
A teraz szybko! Ach, tak będzie idealnie. Och, Krzysiu.
Czy to na pewno jest bezpieczne?
Dosko... Tak, jest to mega bezpieczna zabawa. Nic ci nie będzie, Krzysiu. Możesz mi zaufać. Blady szykuje się do swojej, do swojego grubego pranka.
To będzie prank doskonały.
Masz po prostu tutaj stać i się nie ruszać, dobra? Nie ruszaj się stąd i po prostu sobie stój. Mówię ci, super zabawa.
Ale ja potem strzelam w ciebie.
Krzysiu, ty nawet nie wiesz, o co w tej zabawie jeszcze chodzi, a już się wymądrzasz. Po prostu stój i nic nie rób.
<laughs> I ten z dubeltubą tą. O kurwa! Takich efektów nie
Ale
To
dawajcie!
masakra.
zbrodniarz.
Masakra. Dobra, idzie, idzie do Krzysia.
Ja pierdolę, ja wiem, że już po tym kanale jest.
Teraz mamy okazję.
Kanał już permbana ma.
<laughs> Krzysiu, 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 it's a prank! <laughs> Ale żeśmy go weźmie zwłoki.
Ja pierdolę, Bloody! Nie. Na chuj, kurwa, ban jest.
Spokojnie, spokojnie. Dobra, patrz, Blady zaraz weźmie zwłoki i zaciągnie je do kryjówki, gdzie przetrzymuje wszystkie Krzysie.
Chuj, jest ban. Ja pierdolę.
Tam jest jego baza.
Ja nie wiem, czemu on wstawia takie rzeczy?
Dobra, cicho.
Do zobaczenia na Facebooku.
Schowaj się.
Wyłącz już.
Schowaj się.
A co, dalej jest jeszcze gorzej? Dalej jest jeszcze gorzej? Jak już jest sperm, można dalej oglądać whatever. I tak jest już ban. To po co oglądam? Bo chcę to obejrzeć, bo jest zajebiste. Czemu oni siedzą cały czas w krzakach? Mieli go powstrzymać!
Dobra.
Poszedł do piwnicy. Tak.
Daj duży czerwony środek.
Aczkolwiek detektyw Krzysiu będziemy musieli się tutaj rozdzielić.
Ja na tego, to.
Jak to?
Muszę je załatwić jedną rzecz. Idź za Bladeuszem i zobacz, co robi z ciałem Krzysia. Ja muszę załatwić jedną małą drobnostkę.
Dobrze, dorwę go.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Ja pierdolę!
Mandzioł.
A obejrzymy pięćset Krzysiów Challenge?
Nie!
Spodoba ci się Pepelo.
A, ja zmieniałem napis! Ja pierdolę, Bladi!
Mandzio hamulec.
Nie, nie mogę, nie możemy tego oglądać. No nie możemy, bo kurwa Bladi nie ma zahamowań.
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Ja pierdolę.
Siema Kama. dziesięć złotych.
Nie, już kurwa nie oglądam nic od Bladiego.
Wściekle pieściweza przy Bladeuszu to nic x.
Pierdolę to. Pierdolę, już Bladi, nie oglądam cię, ty sz... Czemu to ma tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń?
Jezu, ale to jak to? Ktoś wpłacił tutaj ogromne pieniądze.
Ura. pięć złotych.
No to pora na wakacje pipohej.
Coś czuję streamowanie na et po tym liwie.
Ja tylko chciałem, to był zwykły dzień, gdzie ja tylko chciałem obejrzeć wraz z moimi kochanymi widzami filmiki na YouTubie. Te filmiki są na YouTubie. Dlaczego to może być na YouTubie, a nie może być na Twitchu?
To papa Mandzie fajnie było.
Kurwa, co to za czasy, że na YouTubie coś może być, a nie może być na Twitchu? No kurwa, co to są za, za czasy, że na jakimś pierdzielonym YouTubie mogą być jakieś rzeczy, a na Twitchu nie mogą być? Gdzie logika? Kiedyś na... Aha, kurwa, bunt! Nie usuwam V O D! Nie usuwam klipów! Nie odbie... Nie zamkniecie mnie! Nie! Nie zgadzam się! Nie zgadzam się! Twitch, którego znam, taki nie był. Mogłem oglądać takie rzeczy. Ah.